Ja dziś wam pokażę, jak się da bugować gadżety u innych postaci. Dobra, no to patrzcie. Bierz sobie tego Piper i bierzesz Bibi i szybko klikasz. No i może zostawcie łapkę w górę, subika pod tym odcinkiem. Może nam się udało zmienić te gadżety, nie wiem.
Mr. Bat wants to play.
Oj, nie udało nam się zmienić. Poczekajcie, ja do was wrócę po krótkim cięciu. Jesteśmy po krótkim cięciu i jak widzicie, mamy gadżet od kruka i mamy Nitę. I widzicie, to jest taki bug jakby mały, że możemy sobie wcisnąć ten gadżet i teraz znaczy się niektóre postacie mi nie zadają damage'a. Znaczy się zadają, ale mniej, tak jak tarcza kruka. Ale już ją wykorzystałem całą. Dobra, no teraz wam pokażę z innym zadymiarzem, o ile mi się uda. Kolejnym. To weźmy sobie Jackie i weźmy sobie na przykład Bibi. I szybko tak, tak. I powinno nam się to zrobić, bo pisało, że Jackie jest w zadymiarzach, a wziąłem Bibi. Szybko. Nie udało nam się. Dobra, to poczekajcie, spróbuję z Piperką. Znaczy się wezmę Piper. I teraz wezmę Bibi. Nie wiem, czy mi się udało, nie wiem. Udało mi się raz z Nitą przed chwilą. Z tym się mi nie udało. Dobra, ja wrócę do was po krótkim cięciu i zobaczymy, czy znowu nam się uda. Dobra, jestem z powrotem i patrzcie, w tym momencie udało mi się zmienić gadżeta do Bulla. Widzicie? Patrzcie. Weźmiemy sobie, podejdziemy może tego Daryla i podbiegam Bullem. Dobra, widzieliście to? To dobra. Teraz sobie może weźmy Bibi.
Mr. Bat says hi.
Spróbujemy Bibi z Jessie. A nie, nie udało mi się. A Jessie weźmiemy. Weźmiemy Bibi szybko. Nie udało mi się. Zaraz. I jak widzicie, udało mi się. Mam gadżet do Rico i gadżet do Bibi, a mam Rico. I patrzcie, jak szybko biegam. I jeszcze mam Star Power do Bibi, bo i teraz się uleczam, zamiast rozwalić kulki na wszystkie strony wokół siebie.
Znowu wyjście. Dobra, no to teraz spróbujmy tak. Rico z Darylem. A nie udało nam się. Trzeba szybciej, szybko to musicie zrobić, jak chcecie to zrobić. Tu jest, jak widzicie, mój kolega, ale z nim na razie nie będziemy grać, bo my będziemy zmieniać gadżety.
Hey!
Dobra, no to teraz spróbujmy Sandy z B.
Sweet nectar!
Nie udało nam się. To trzeba bardzo szybko. To jest trudne trochę. To weźmy sobie teraz Sandy. Zmieniła nam się postać. To nie wolno, żeby się postać zmieniała.
Beautiful!
Chyba się nie zmienia, nie wiem.
What a fascinating biosphere!
Tak, jak widzicie, jest, udało się. Dobra, udało się i mam gadżet od Sandy do B. Patrzcie, i teraz będę spałem B. Spałem B. Dobra, i teraz będę miał, jakiego zadymiarza będę miał teraz wybranego? Dobra, to miałem B, a weźmy sobie tak i szybko Sandy. Nie wiem, chyba mi się udało, nie wiem, zobaczymy. Zobaczmy.
Yay! Woohoo!
To weźmy sobie może Mortisa i spróbujmy zmienić jego gadżet z Bullem. Ciekawe, czy mi się udało. Ciekawe, czy będziemy mogli kręcić łopatą. Będziemy mogli kręcić łopatą. No nie, to jest głupie. Patrzcie, jaki Bull, Supercell. I patrzcie, ja teraz będę miał wydłużony zasięg Bulla. Star Powera też zmieniłem. Jaki wielki zasięg, patrzcie. Patrzcie, jaki wielki zasięg Bulla. No taki zasięg tak ult Szelki. Poczekajcie, zawołam mojego kolegę.
Patrz. Patrzcie, macie jaki ten Mortisa gadżet zmieniłem. Taki duży.
Nagrywa ci się?
No, nagrywa mi się. No dobra, to jest taki jakiś wielki bug. Pokazałem nawet mojemu koledze. Bo aż się normalnie wszystko zacina trochę. Ale to są bugi Supercella. Weźmy sobie na przykład Szelkę i spróbujmy jej gadżet mieć z gadżetem, znaczy się kruka. Nie wiem, może nam się udało. Zobaczmy. Udało się? Powinniśmy mieć kruka i nie, nie udało się. Dobra, to weźmy sobie na przykład Mortisa i weźmy sobie szybko Szelkę. Dobra, nie wiem, czy nam się udało, ale Mortis widziałam, że się nie zmienił. Nie wiem, mamy tą szelkę i jest, tak, mamy to, patrzcie, i jaki będę miał zasięg? Jaki wielki zasięg. Normalny to taki. Dobra, no czyli to działa ten bug. Dobra, a weźmy sobie na przykład szelkę i weźmy sobie na przykład nie wiem, Daryla. Piszcie w następnym odcinku, kogo zmienić w komentarzu. Łapka w górę i subik z dzwoneczkiem, ale nie udało się. Nie udało się. Dobra, teraz weźmy sobie kruka, ale Daryl się nie zmienił. Więc powinno się udać.
Let's settle this beef.
Udało się. Tak, udało się. Udało mi się. I widzicie, patrzcie, i teraz jak będę miał ulta, to chyba będę miał tarczę. Nie wiem, nie wiem. Ale nabijmy sobie ulta i wtedy zobaczę, czy będę miał tarczę, jak będę miał ulta, czy nie. Zobaczymy. Ciekawe, czy będę miał tarczę. Jak będę skakał krukiem. Dobra, mamy tyle ulta, musimy sobie nabić ulta. Kurczak. Tam jest ten bot, ileś tam i on będzie mnie bił pewnie. Ale spróbujmy sobie tego ulta nabić za 8, 7. Dobra, mój bot zginął. Dobra, nieważne, udało nam się z krukiem to zrobić. Teraz weźmy kruka. Powiedzmy, że weźmy Broka, szybko. Ale nie, chyba się zmienił. Dobra, tak, zmienił się. Weźmy sobie Broka i weźmy sobie Karla. Gdzie jest Karl?
Jeszcze raz, Brock. Gdzie jest Brock? Gdzie jest Brock? Brocka weźmy. Weźmy sobie Karla.
My calculations are always
Nie wiem, czy mi się coś zmieniło, czy nie. Nie, nie udało się. Bierze. Poczekajcie i zaraz do Was wracam. A niestety my będziemy kończyć. Jak Wam się odcinek podobał, łapka w górę, subik z dzwoneczkiem. No i tyle. Cóż mogę dalej mówić?